Świadkami niecodziennego wydarzenia byliśmy w sobotni poranek wśród drzew nieopodal Kusowa na terenie leśnictwa Buczyny. Niecodziennego, ale przede wszystkim bardzo szlachetnego.
Jesteśmy tutaj Zakładem Usług Leśnych na tym terenie, który wykonuje usługi dla lasów państwowych. I jedną z dziedzin, którą się zajmujemy, jest również właśnie sadzenie lasu. Mukoniedzielki to moje kuzynki. Oczywiście pomoc wskazana dla tych dziewczynek w każdej postaci. Widzimy różne akcje prowadzone dla dziewczyn. Wyszedłem z inicjatywą, że posadzimy las dla dziewczynek, już dziewczyn tak naprawdę kobiet, a całe honorarium z tego przeznaczymy na konto Mukoniedzielek.
W charytatywnym wydarzeniu wzięli udział m.in. samorządowcy, leśnicy oraz młodzi sportowcy. Za łopaty chwycili przedstawiciele ratusza w osobach burmistrzów Daniela Raka i Macieja Makselona, władz powiatowych, które reprezentowała członek zarządu Anna Kieling, a także włodarze ościennych samorządów, burmistrz Białego Boru Paweł Mikołajewski, a także wójt gminy Grzmiąca Patryk Makowski. Obecni byli też sportowcy z Miejskiego Klubu Pływackiego na czele z niestroniącym od szpadla prezesem Kamilem Biegańskim. Pierwsze drzewka zasadziły jednak bohaterki wydarzenia, czyli bliźniaczki Julia i Natalia.
Jest nam bardzo miło z tego powodu. Nie wiedziałyśmy, że aż tyle ludzi tu przybędzie. My też nie wiedziałyśmy, czy do końca tu będziemy, ale jesteśmy, czujemy się w miarę dobrze. Staramy się wychodzić tam, gdzie możemy. No wiadomo, na wszystkie imprezy czy takie, no nie da się, bo tego jest zbyt dużo, ale i tak jesteśmy wszystkim bardzo wdzięczni za to.
Będziecie tutaj przyjeżdżać, oglądać ten las?
Oczywiście.
Tak, jasne.
Las Mukoniedzielek, więc <laughs> się postaramy częściej z tatą. Tata leśnik, więc będziemy z tatą tu przyjeżdżać.
Oczywiście trzymamy za słowo i w ogóle nie martwi nas fakt, że upłynie sporo lat, zanim w miejscu sobotniego wydarzenia ujrzymy dorodny las.
Pierwsze efekty myślę, że dopiero za 5-6 lat tutaj cokolwiek będzie można zaobserwować. Natomiast las <clears throat> taki dorodny 80-100 lat.
Każdy z blisko 50 uczestników wydarzenia posadził przynajmniej kilkanaście buków. Tak duże zaangażowanie lokalnej społeczności może robić wrażenie. Trudno się więc dziwić wdzięczności i wzruszeniu mamy walczących z mukowiscydozą dziewczyn.
Jak dla każdej matki życie ich dzieci, jej dzieci jest najważniejsze i to jest moje szczęście, że przez już prawie szósty miesiąc dziewczyny biorą leki przyczynowe właśnie dzięki takim osobom jak Państwo. Bo gdyby nie te leki, to ja już mówiłam parę razy, Julki Natalki mogłoby dzisiaj nie być. Leki są cudowne. No mamy nadzieję, że refundacja będzie i będziemy mogli się cieszyć dalej zdrowiem, życiem przede wszystkim, że dziewczyny mają siłę w ogóle na to, że są tutaj dzisiaj z nami, bo mówię, 14 miesięcy nie wychodziły z domu, nie wychodziły ze szpitala i to było ich życie, tylko cztery ściany szpitala lub domu, więc ja bardzo serdecznie wszystkim, naprawdę wszystkim z całego serca dziękuję. Nie mogę już tak wymienić, bo to się po prostu nie da, bo w trakcie tych 8 miesięcy zbiórki to są setki, jak nie tysiące ludzi, którzy robili mniejsze, większe akcje na rzecz Julii Natalii. Także ja bardzo serdecznie Państwu dziękuję i Nie wiem, jak się odwdzięczę, naprawdę, nie wiemy, ale dziękuję bardzo mocno.
Na koniec dodajmy, iż kto nie mógł wziąć udziału w sobotniej akcji, może nadrobić to przy okazji kolejnego sadzenia lasu, które zaplanowano na początek przyszłego miesiąca w okolicach Czaplinka. Wciąż dziewczynom można pomóc też na wiele innych sposobów, między innymi poprzez wpłaty na konto założone przez Fundację Się Pomaga, czy też udział w aukcjach charytatywnych.